Piotr Pawlicki z nami, półfinalista, najlepszy poznaniak czy poznanianin, bo się kłóciliśmy z Maksymilianem, jak się wymawia.
Poznaniak, Poznaniak.
Czyli Maksymilian miał pierwszy raz w życiu rację. <laughs> Oczywiście żartuję. Jesteś zadowolony ze swojej gry i z przebiegu turnieju?
Z przebiegu turnieju jestem bardzo zadowolony. Parę ciężkich meczy, ale no, kondycyjnie trzeba było dać radę, no i do połówki dotarłem, także myślę, że dla mnie sukcesem było wyjście z grupy, także się cieszę, że do połówki dotarłem. Z gry też jestem zadowolony, aczkolwiek no, tutaj w połówce z Leszkiem było bardzo ciężko, także no, myślę, że on nie pozwalał mi na moją grę i z tego też względu się nie udało.
Ale mimo to pierwszego seta wygrałeś i poczułeś jakąś taką już pewność siebie za dużo?
No czasami tak jest niestety. Trochę pewności siebie złapałem po pierwszym secie, no i później niestety parę punktów uciekło, wyszedł na 0, na 2-0. Dogoniłem go na po dwa, ale no jego serwis później przełamać to jest strasznie ciężko, także no tam uciekło później, nie?
A przed super tiebreakiem jakie miałeś nastawienie? Bo <clears throat> miałeś troszkę pecha, ponieważ Leszek dużo piłek umiejscawiał w linie i widziałem, że przed tym super tiebreakiem tak kręciłeś głową, jakbyś był po prostu troszkę zniechęcony.
No to zawsze boli, <laughs> jak przeciwnik gdzieś tam po liniach trafia, no taki tenis, no czasami się ma szczęście, czasami nie, ale no parę linii faktycznie trafił. Miałem założenie, żeby pograć, poodbijać trochę, nie atakować. Stawałem daleko, żeby te jego bomby z serwisu pierwszego brać i no nie pamiętam, jak to się kończyło, ale chyba za dużo aż tak nie przegrałem tych pierwszych serwisów, ale później z gry no po prostu błędy, nie? Wypadały, no i no niestety gdzieś tam uciekł i już nie dogoniłem go.
Powiedz mi, czym ty się zajmujesz na co dzień? Czy ty grasz w tenisa codziennie? Bo bardzo dobrze się postawiłeś. Leszek Wrzesień to jeden z lepszych zawodników w Warszawie.
No cóż, gram raz, dwa razy w tygodniu mniej więcej. Zajmuję się, no pracuję normalnie, jestem programistą, także tenis to typowo hobby dla mnie, nie?
Ale zacząłeś bardzo wcześnie, czy taki talent masz po prostu?
Myślę, że i to, i to, <laughs> ale nie, no zacząłem bardzo wcześnie, miałem 8 lat, to tata mnie zapisał do szkółki, no i pograłem w szkółce parę lat i no później już samemu się pracowało nad formą.
Nie lubisz, jak się do ciebie mówi pan, prawda?
Nie lubię.
Postarza cię to?
Nie, no myślę, że tutaj wszyscy jesteśmy kolegami, także no tutaj nie wiem, z Maksymilianem jak zaczęliśmy, jak się poznaliśmy, to też mówił do mnie na pan, ale myślę, że tutaj to jakby granic wiekowych nie ma, nie? Także no, wszyscy koledzy jesteśmy.
Co powiesz o Maksymilianie? <laughs> Takie jakieś twoje przemyślenia na temat naszego komentatora.
Ja myślę, że po prostu ja nie wiedziałem, co mam oglądać, czy mam oglądać Wimbledon, czy tutaj naszą tutaj relację z turnieju, bo no komentarze rewelacja, nie? Myślę, że ktoś powinien się dużo nauczyć też od naszego tutaj Maksymiliana, bo to się z przyjemnością ogląda, nie? Naprawdę.
Wielkie ciepłe słowa pod adresem Maksymiliana. Widzisz, Maksiu? Zapraszamy cię do siebie. Wsiądź koło nas. Tutaj jak możesz. Wręcz Piotrowi nagrodę, która oczywiście
Proszę bardzo. Dziękuję ślicznie.
powędruje na jego konto. Wygrałeś kiedyś 200 zł? Pewnie wygrałeś.
No, kiedyś wygrałem, ale no niewiele jest turniejów, gdzie są nagrody pieniężne, amatorskich. Także no, zawsze sukces.
Maksymilian, jak ocenisz grę Piotra? Czego mu zabrakło, żeby w tym spotkaniu półfinałowym z Leszkiem Wrześniem wygrać?
Myślę dwóch rzeczy, przede wszystkim chłodnej głowy w trzecim secie, bo to jest ciężki kawałek chleba, żeby właśnie w tym najważniejszych momentach super tiebreaku utrzymać równowagę psychiczną. No i może pierwszego serwisu czasami, bo Leszek tu też nie serwował idealnie według mnie, ale Piotrek wiemy, na co go stać serwisu i może troszeczkę czasami też zabrakło tego pierwszego podania. Co sądzisz?
No, myślę, że tak, no tutaj duża presja i później właśnie te punkty tak uciekają przy tym serwisie, także trzeba się skupić na pierwszym serwisie, a później jak już pierwszy psułem gdzieś tam, to ten drugi to ledwo, ledwo, ledwo przechodził przez siatkę, także no myślę, że tak, że serwis no nie funkcjonował tak, jak powinien.
Ale myślę, że warto pozytywne rzeczy wyciągnąć z tego turnieju oraz awansować do turnieju Masters w Warszawie. Mam nadzieję, że tam się zjawisz oczywiście, bo będzie tam śmietanka polskiego tenisa amatorskiego, wielu wspaniałych graczy, więc myślę, że będzie super turniej.
Tak, no też się nastawiam, bardzo się cieszę z tego, że się udało awansować, także no na pewno będę.
Super.
Piotr jeszcze, jak rozmawialiśmy przed momentem, stwierdził, że formuła do 4 gemów odpowiada mu i tylko nie był przekonany do tych złotych piłek, ale ponoć wczoraj po meczach grupowych był wycieńczony. Maksymilianie, wycieńczyłeś nam Piotra.
No starałem się bronić w meczu z Piotrem, także troszeczkę mógł się zmęczyć, tam kropla potu mogła spaść.
Piotrze, a ty jak podsumujesz grę Maksymiliana? Jednego z dwóch reprezentantów Rzeszowa, ale jedynego, który wygrał na tym turnieju jakikolwiek gem, bo drugim byłem ja.
Nie no, bardzo, bardzo fajnie gra. Widać tą waleczność. No, myślę, że tam technika i wyniki przyjdą z czasem, ale no, brawa za waleczność, naprawdę.
Dziękuję Ci bardzo serdecznie. Piotr Pawlicki, półfinalista turnieju eliminacyjnego w Poznaniu. Za tydzień zapraszamy do Katowic. Piotrze, polecisz turnieje PLT?
Oczywiście, że polecę. Wszyscy znajomi na pewno będą wiedzieć o tym.
Wspaniale, w takim razie niezwykle się cieszymy, że kolejni gracze tutaj już spod jakby polecenia Piotra Pawlickiego do nas dołączą. Zapisy na stronie polskaligatenisa.pl. A ja Wam jeszcze raz dziękuję bardzo serdecznie i za pół godziny rozpocznie się finał na korcie centralnym Dzikiewicz kontra Wrzesień. Jakie masz, Piotrze, tutaj typy?
No, myślę, że będzie wyrównany mecz, bo no, ta formuła mimo wszystko jednak jest taka, że trzeba każdy gem szanować i ja obstawiam super tiebreak.
Ja myślę, że podobnie może być, ale tym razem stawiałbym na Pawła Dzikiewicza. Troszeczkę lepiej w wymianach mi się wydaje. Utrzymuje tą piłkę, że wiemy, że Leszek ma kończące uderzenie, ale ma też niekiedy problemy właśnie z przebijaniem po prostu. Ale kort zweryfikuje wszystko.
No korcik będzie teraz już coraz zimniej, coraz chłodniej, nawierzchnia już jest zmoczona, nie będzie tak wysychać, więc Leszek, te jego mocne piłki mogą nie robić takiej krzywdy Dzikiewiczowi chyba.
No myślę, że tak i też Paweł, tak? Dzikiewicz? Paweł myślę, że jest przyzwyczajony też do mocnej gry, także no myślę, że faktycznie no, nie będzie miał problemu jakby z utrzymaniem z nim wymian, ale no jak serwis będzie siedział ponad 200, no to może coś tam ugrać.
To faktycznie są serwisy koło 200 km?
Nie znam się, bo u nas tak nie serwują.
Rozumiem.